Hiszpański. Słownictwo dla początkujących. Lekcja pierwsza. Witanie się, przedstawianie i żegnanie. Ćwiczenie pierwsze. Podstawowe zwroty.
Sí.
Tak.
Sí. No.
Nie.
No. Por favor.
Proszę.
Por favor. Gracias.
Dziękuję.
Gracias. Muchas gracias.
Dziękuję bardzo.
Muchas gracias. De nada.
Ależ proszę.
De nada. Gracias.
Dzięki.
Gracias. De nada.
Nie ma za co.
De nada. Lo siento.
Przepraszam.
Lo siento. Lo siento mucho.
Bardzo przepraszam.
Lo siento mucho. Siento llegar tarde.
Przepraszam za spóźnienie.
Siento llegar tarde. No tiene importancia.
Nic nie szkodzi.
No tiene importancia. Disculpe.
Przepraszam, zwracając czyjąś uwagę.
Disculpe. ¿Perdón?
Słucham?
¿Perdón? Aquí tiene.
Proszę, podając coś.
Aquí tiene. Bien, de acuerdo.
W porządku. Zgadza się.
Bien. De acuerdo. No te preocupes.
Nie martw się.
No te preocupes. Ánimo.
Rozchmurz się.
Ánimo. No tiene importancia.
To nie ma znaczenia.
No tiene importancia. ¿De verdad?
Naprawdę?
¿De verdad? Vale.
Sample complete. Ready to continue?